Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Zamknij drzwi za sobą i przywołaj do siebie Jezusa, Twego umiłowanego. Pozostań w Nim w swej celi, bo nigdzie indziej nie znajdziesz tak głębokiego pokoju. Jeśli nigdzie nie będziesz wychodził i nie usłyszysz żadnego zgiełku, wtedy łatwiej ci będzie trwać w dobrym pokoju. Lecz jeśli lubisz czasem posłuchać nowinek, musisz wtedy znosić niepokój serca. Rozdział 21. O skrusze serca. Jeśli chcesz czynić postępy, trwaj w bojaźni Bożej i nie pragnij nadmiaru swobody, lecz trzymaj pod strażą wszystkie swe zmysły i nie oddawaj się pustej wesołości. Wzbudzaj w sobie żal serdeczny, a znajdziesz prawdziwą pobożność. Skrucha otwiera dostęp do licznych dóbr, które szybko tracimy przez rozluźnienie. Dziwne to, że człowiek, który widzi i rozważa swe wygnanie i tak liczne niebezpieczeństwa swej duszy, może się w tym życiu jeszcze w pełni radować. Z powodu płochości serca i niezważania na własne przywary nie odczuwamy bólu w duszy i często śmiejemy się wtedy, kiedy w rzeczywistości powinniśmy płakać. Prawdziwą wolność i szczerą radość możemy osiągnąć tylko w bojaźni Bożej i mając czyste sumienie.